Hejka.
Hejka! Dzisiaj witam Was na moim kanale i jestem z moim specjalnym gościem, czyli Leną.
Hejka.
Ona się troszeczkę stresuje, więc jak będzie mówić troszeczkę ciszej, to się po prostu tym nie przejmujcie, bo ona jest pierwszy raz przed kamerą. Dobra, więc żeby dowiedzieć się, o czym będzie dzisiejszy filmik z Leną, to zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, ten czerwony przycisk na dole, subskrybuj, żeby był szary i kliknijcie też dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnych filmików kolejnych z Leną, dlatego bo troszeczkę nie zadbałam YouTube'a, ale po prostu już przez jakiś tydzień nie wrzucałam filmików, ale teraz będą się filmiki, spróbuję nagrywać codziennie, ale też nie wiem, czy mi się to będzie po prostu udawać. Dobra, więc w dzisiejszym filmiku będziemy mieli taki mały unboxing rzeczy z Pepco. Mamy z Leną jedną taką samą rzecz, czyli to są, jedna jest taka sama rzecz, a reszta ona ma takich rzeczy, a ja mam resztę ubrań. Mamy po cztery rzeczy i po prostu jedna z tego jest taka sama, a resztę ja mam ubrania, a ona ma po prostu bardziej rzeczy. Więc pierwsza rzecz, którą będzie, to jest taka moja bluzka. Ogólnie ona tak wygląda. Ona jest taka czarna, ma tutaj taki biały napis, ma tutaj takie ładne kwiatki i te takie kółeczka. One są brokatowe, tylko że może teraz nie widać, ale to są takie cekinki jakby. I ona jest taka ładna i też krótka jest, więc będzie się ładnie prezentować. I oczywiście to jest moja pierwsza rzecz, a potem będziemy na koniec filmiku, więc zostańcie do końca, będziemy testować te wszystkie rzeczy na sobie, jakby przymierzać, a na przykład jak Lena ma jakieś inne rzeczy, to też będzie po prostu testować, więc teraz Leny pierwsza rzecz.
Moja pierwsza rzecz.
Coś, nieważne.
Bluzka taka sama jak Oli. Jest też z takimi pieluszkami i
No.
takim.
Możesz głośniej mówić. Więc tak, ogólnie jakbyście też nie usłyszeli, to jest taka sama bluzka, co ja mam i po prostu sobie takie kupiliśmy.
No i taki.
Więc teraz przechodzimy do drugiej rzeczy naszej. Teraz drugie rzeczy, więc moja druga rzecz to ogólnie takie spodenki od piżamy. Takie spodenki w kotki. Jeszcze będzie bluzka od piżamy, to już będzie trzecia rzecz, więc zaraz wam ją pokażę. A to są takie spodenki od piżamy. I teraz Lena będzie pokazywać wam drugą swoją rzecz. Pokazuj.
No, on jest taki różowy z unicornem, może nie widzicie, ale o taki jest.
Różowy. No taki z takim różowym pomponem i z unicornem.
No.
No i jest taki.
Więc tak to wygląda i to są nasze już dwie rzeczy, czyli takie same bluzki, ja mam swoją piżamę, a to jest Leny długopis, więc teraz przechodzimy do trzeciej rzeczy. Dobra, więc teraz naszą trzecią rzeczą to jest na przykład spadło mi, ale no to jest po prostu bluzka od piżamy, od tamtych spodni i to jest taka cała piżama, ona jest takie kotki i do tego są te spodnie, czyli to jest taka piżama i teraz Lena pokazuje swoją trzecią rzecz.
Taki notes, taki różowy z jak to się
Z takim unicornem, czyli takim konikiem brokatowym.
no i tu jest.
Tak, i ona będzie sobie po prostu do tego dokupiła to i będzie sobie tym pisać w tym. I teraz przechodzimy już do ostatniej rzeczy, czyli do czwartej. Więc zaraz ją pokażemy. Dobra, więc moja czwarta rzecz to jest taka bluza, tylko ja ją muszę tutaj sobie rozłożyć, żebyście dobrze widzieli. I ona ogólnie może się troszeczkę wydawać brzydka, taka w oczy i w ogóle, ale ona jest bardzo fajna, bo ona ma taki mega fajny materiał i w ogóle, więc no, ma bardzo fajny materiał. Boże, walnęłam się metką. No, ogólnie jest taka mega fajna na takie chłodniejsze dni, na przykład jak dzisiaj u nas pada deszcz, więc no, nie wiem jak tam u was, ale możecie pisać w komentarzach. Teraz Leny, ostatnia, czwarta rzecz.
Czwarta rzecz to są takie słuchawki, nie wiem, czy widać.
Takie, ja mam odsunę, takie z listkiem.
No takie blisko różowe. No i no takie słuchawki.
No i to są już nasze wszystkie rzeczy i zaraz będziemy je po prostu przymierzać i testować. Ogólnie też jak będziemy testować i w ogóle to będziemy mówić ceny, ile to po prostu kosztowało. Więc piszcie w komentarzach też kolejne pomysły na kolejne filmiki, my na pewno będziemy wybierać, bo nie mamy za dużo pomysłów, ale to. Więc pierwszą rzeczą, którą będziemy testować, to jest ta czarna bluzka, którą mamy oboje, więc my zaraz założymy i Wam powiemy, jakie są nasze wrażenia na tą bluzkę i czy się opłacało, bo zaraz Wam powiemy ceny tej bluzki. Dobra, więc my już się prezentujemy w tych bluzkach tak. Ja mam ogólnie czarne jutro, więc troszeczkę mi to bardziej pasuje, ale mi też to pasuje, więc tak się prezentuje ta bluzka. Może się wydawać, że ona jest troszeczkę za luźna i w ogóle za duża na nas, ale ona jest po prostu taka luźna, więc to jest dobre dla nas. I ta bluzka kosztowała 15 zł, więc powiem na pewno, co jest fajne w tej bluzce. Fajne w tej bluzce jest to, że ona jest taka luźna i ją można na przykład nosić tak po domu, albo na przykład, nie wiem, jak jest wiosna i w ogóle, to może też ją tak nosić, bo nie jest też tak zimno w niej. Wydaje się, że ona jest taka mega luźna i w ogóle, ale tak to nie jest w niej tak bardzo Jest ogólnie fajna i ja bym jej dała w skali od 1 do 10, to bym jej dała taką dziewiątkę, bo mi się ogólnie podoba i teraz wam powie Lena swoje wrażenia. Więc teraz ocenia Lena tą bluzkę.
No, ta bluzka jest bardzo fajna. Ona jest taka luźna, no.
No taka luźna i Lena też chciała powiedzieć, ona zapomniała, że pasuje ta bluzka do wszystkiego. I to jest moim zdaniem też taka odpowiedź, bo pasuje do wszystkiego.
No. I ona jest taka ładna i w skali od 1 do 10 oceniam na 9, bo ona też jest taka ładna, no i tak samo jak Ola.
No. 1 do 10. No. Jest też jakaś taka mega dobra. Ogólnie teraz mnie troszeczkę tam z tyłu i Lenę. Po prostu jakby tak troszeczkę drapie ta bluzka, tak wiecie, takie jest uczucie, ale po prostu to już pewnie, że po prostu pierwszy raz, ale jak już pewnie się przyzwyczaimy, to nie będzie tak drapać. Więc teraz druga rzecz. Ogólnie drugą rzeczą to jest bluzka, ale ona ma taki notes, więc ja ogólnie się przebiorę w tą bluzkę, ocenię i w ogóle, a potem pokażę, jak Lena to otwiera i w ogóle testuje. Dobra, więc tak się prezentuje ta bluzka na mnie. Ona jest ogólnie bardzo fajna jako piżama, ale też można ją po prostu nosić jako zwykłą bluzkę, bo się za bardzo od piżamy i bluzki nie różni, więc no. Ja tą bluzkę oceniam, jest fajna, bo jest taka długa i wszystko zakrywa, można sobie w spodnie ją wsadzić. Jest też fajna, bo jest taka trochę luźna i można też nie tylko spać w niej, ale można też po prostu ją sobie nosić tak o i raczej się nikt nie skapnie, bo ogólnie pasuje do wszystkiego moim też zdaniem. I w skali od 1 do 10 daję tej bluzce takie, no takie 8, bo ogólnie jest fajna, ale trochę mało się na niej dzieje, więc no, więc takie 8, ale tak ogólnie to jest mega fajna dla mnie. Dobra, więc stwierdziliśmy z Leną, że po prostu ja najpierw pokażę wszystkie swoje rzeczy, a potem Lena będzie swoje pokazywać, bo ona ma bardziej w opakowaniach i w ogóle i będzie jej po prostu trudniej to rozpakowywać, więc najpierw ja pokażę swoje, a potem Lena. Więc teraz drugą rzeczą, którą, znaczy trzecią, którą będę pokazywać, to będą te spodenki, więc zaraz się w nie ubiorę i pokażę Wam, jak cały komplet wygląda. Dobra, więc ogólnie to się prezentuje tak. Jak mówiłam, ta bluzka jest taka fajna, jak się wsadzi je w spodnie. I ogólnie, moim zdaniem, te spodnie też są mega fajne. Oni o tak wyglądają. I ogólnie fajne jest to, bo ja bym nie tylko w tym spała, tylko jak ja bym to miała, no i to mam, to ogólnie ja też pewnie będę chodzić w tym po domu po prostu, bo to jest bardzo wygodne i po prostu, no jakby to nie jest tylko do spania dla mnie, bo w tym można po prostu, może nie w tych spodniach, ale w tej bluzce można po prostu nawet po dworzu chodzić No i ogólnie w tych spodniach nie za bardzo, bo troszeczkę się różni, ale i tak są git i ja pewnie w tym będę też chodzić tylko po domu, a nie tylko do spania. Więc te spodnie są też mega fajne, wygodne, więc w skali od 1 do 10 też oceniam na 8, a cały komplet oceniam na 10, dlatego po komplet można w tym chodzić, no może tak nie za bardzo, ale można czasami na dworzu chodzić. Do spania też jest fajny, bo jest wygodny i nic jakby nie czuję takiego niewygodnego. Ale też jest bardzo fajny po domu chodzić, więc to były moja trzecia rzecz. I teraz wam pokażę czwartą rzecz, czyli to będzie ta bluza, więc zaraz się po prostu w nią przebiorę i do was wracam. Dobra, więc teraz ta bluza. Ogólnie ona jest mega fajna, bo ona jest wygodna. Druga rzecz jest mega fajna, bo po prostu no, jest bardzo cieplutka też tutaj jakby w środku, więc to jest też na plus i można w niej chodzić po prostu tak po domu, na przykład jak są jakieś cieplejsze dni i na przykład zimniejsze, bo też jest bardzo fajna, więc no ja ją oceniam w skali od 1 do 10, no to daję 10, bo jest mega fajna i mega ładna, więc no. Zapomniałam też powiedzieć cen, więc tak, ta bluza kosztowała 40 zł, więc jak moim zdaniem na 40 zł to jest bardzo fajne, bo tym można sobie często chodzić, więc to kosztowało 40 zł. I moim zdaniem się opłacało i to oceniałam w skali właśnie od 1 do 10 na 10. Tą czarną bluzkę już Wam pokazałam i powiedziałam, ile ona kosztuje, więc teraz przechodzę do kompletu z piżamą jakby. Ja je kupiłam jakby w jednym komplecie, nie że bluzka i spodnie oddzielnie, więc powiem po prostu w jednym komplecie. Więc ten cały komplet, już Wam powiem, kosztował 25 zł, więc jak na 25 zł to mega się opłacało, więc łapkę w górę dla tego stroju. I teraz będzie Wam pokazywać swoje rzeczy Lena. I będzie mówić ceny i w ogóle jak to ocenia. Dobra, więc teraz Lena będzie robić, znaczy będzie mówić i Lena będzie otwierać takie te słuchawki, więc no, masz.
Dobra. Ojej.
Coś tam wyleciało, ale to się zaraz podejmie. Dobra, więc teraz Lena będzie wam to jakby oceniać.
No i ja te słuchawki oceniam w skali 10.
W skali od 1 do 10.
No i oceniam to Takie 9.
No na 9 i ogólnie to są takie różowe słuchaweczki, nic takiego specjalnego i to kosztowało 5 zł. I teraz powiedz, czy się opłacało dla Ciebie za 5 zł.
No, no.
Moim zdaniem się opłacało, bo tylko 5 zł, a te słuchawki bardzo ładne i dobrze wykonane.
No, po prostu wyglądają tak zyska.
No, może nie widzicie, ale są takie dyski. Więc teraz Leny trzecia rzecz. Dobra, więc teraz Lena będzie ten notes rozpakowywać. Więc no.
No, rozpakuję.
Może sobie to nawiozę. O.
Dalej. On jest taki. On jest bardzo mielutki.
No. On jest bardzo fajny w dotyku. Otwórz jeszcze, jak on wygląda w środku.
No i wygląda po prostu, ma takie
No.
linie.
No, ma takie linie i to po prostu tak wygląda. I ten notes kosztował 15 zł. I Lena teraz powiedz w skali od 1 do 10, na ile go oceniasz?
No, w skali to jest dla mnie od 1
W skali od 1 do 10 oceniasz na?
8. Na 8.
No na 8.
No i no to jest taki.
I teraz powiedz, czy się za 15 zł dla Ciebie to opłacało. Dla mnie powinno to być trochę za 10 zł. Troszeczkę to jest po prostu słabe, bo jakby to jest takie za 15 zł. Znaczy, wydaje się, że 15 zł to jest mało, ale troszeczkę powinno być chociaż za 10 zł, więc no. To jest Leny opinia, ona to ocenia na 8 i troszeczkę by się nie opłacało, bo powinno być za 10.
No i tu jest takie miękkie, o ten, to jest takie miękkie też.
No, więc teraz przechodzimy do Leny już ostatniej rzeczy. Dobra, więc teraz Lena będzie otwierać długopis.
Tak.
Taki z jednorożcem.
No i to jest taki oto długopis. No, tak.
No, to jest taki z jednorożcem.
No jest taki bardzo puchaty i można go tak powiedzieć.
No, ma ładny w ogóle kolor różowy i to jest taki fajny jednorożec.
No i
No.
on jest fajny.
Ten długopis kosztował, on jest fajny ogólnie. Powiedz w skali od 1 do 10, na ile go oceniasz?
No, w skali od 1 do 10.
Od 1 do 10. On jest w razie co pisze na czarno.
No i go oceniam takie 7.
7? Tak. No więc Lena to ocenia na 7 i ten długopis kosztował 4 zł i powiedz, czy się opłacało.
No,
O tak. No dla mnie się trochę nie opłacało, bo te słuchawki kosztowały 5 zł, czyli tylko złotówkę więcej i z nich można bardziej korzystać i są też ładne. No to jest ładne, ale można tylko tym pisać, a długopisy się szybko wyczerpują, więc dla mnie to się trochę nie opłacało, powinno być za 2 zł, no ale no, tak się wyjmuje ogólnie. Więc to już są nasze wszystkie rzeczy. Dobra, więc ja jestem ogólnie zadowolona z tego zakupu, bo jest dużo potrzebnych rzeczy. Ja na przykład, znaczy chodzi mi teraz o swoje rzeczy, więc ja jestem szczęśliwa z tego zakupu i te wszystkie rzeczy, jakbym miała tak ocenić, to bym oceniła tak, no największa liczba to jest po prostu 10 na 10, czyli jakby w skali od 1 do 10 oceniam na 10, bo wszystkie te rzeczy mi się bardzo podobały, ale najbardziej mi się chyba podobała ta bluza z takimi oczami, bo ona jest bardzo pożyteczna, więc no. Teraz Lena wam powie coś o swoim zakupie i jeszcze jedna rzecz, to było kupywane w Pepco i po prostu, no, troszeczkę to się opłacało. Dobra, więc teraz Lena mówi.
No i tych zakupów jestem zadowolona. Pierwsza rzecz mi się podoba taka.
Znaczy najbardziej się podoba po prostu te słuchawki i moim zdaniem z jej zakupów to mi się też najbardziej podoba bluzka i te słuchawki, bo bluzka jest trochę ładna, a słuchawki może korzystać bardziej niż na przykład z tego.
Taka. No i bluzka też mi się bardzo podoba.
No, tak.
Też jestem z niej zadowolona.
I powiedz teraz, czy ci się to opłacało, twoim zdaniem?
No tak.
No, moim zdaniem też się to trochę opłacało, tylko długopis powinien być trochę tańszy, ale jest okej. Więc no, i tak to się opłacało i jeszcze powiedz w skali od 1 do 10 i na ile oceniasz te wszystkie zakupy.
No 10.
No, ja też bym tak oceniła, więc no u mnie w Pepco się opłaca. Więc tak, teraz jest u mnie właśnie Lena, czyli moja siostra cioteczna i ogólnie możecie pisać w komentarzach, jakie byście chcieli na przykład z nią filmiki. Zostawiajcie dużo komentarzy i wtedy na przykład będę jakieś wybierać.
No i zostawiajcie łapki w górę. No i zostawiajcie kanał,
Subskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie ominąć żadnych filmików i piszcie.
żeby był szary.
Tak. I piszcie jakieś kolejne po prostu pomysły. Więc teraz macie wymyślcie, zostawcie łapki w górę pod tym filmikiem, zasubskrybujcie mój kanał, ten czerwony przycisk, żeby był szary i zadzwońcie dzwoneczkiem, żebyście nie ominęli żadnych kolejnych filmików, zostawiajcie komentarze i pa!